Cześć! Mamy dzisiaj siódmego maja. A co to za data?
Spotkanie z widzami.
No, jedziemy właśnie na miejsce. Pogoda jest, powiedziałbym, deszczowa, ale w sumie to dobrze, bo dzięki temu będzie mniej ludzi w górach, a to nam się przyda, bo zadeklarowało się chyba ponad osiemdziesiąt samochodów, że przyjedzie. <laughs> Nie wiem, jak my to wszystko ogarniemy, ale zaraz się dowiemy. Na razie jesteśmy w drodze do B K-a, tam się ze wszystkimi widzimy. No i zobaczymy, co dalej. Dobra, jesteśmy na miejscu. Pierwsze autka widziałem już są na parkingu. Cześć.
Cześć.
Kawkę.
Kawkę.
Terenówki się zbierają. Ja go kojarzę, tego samuraja. Muszę sobie go później pooglądać. Miało być dziesięć osób. Tu chyba jest więcej niż dziesięć osób. Oglądają mój samochód, dziwnie jakoś. Pewnie katalizatora już nie mam. Jedziecie pierwsi?
Pojedziemy. Jeszcze weźmiemy tutaj znajomych. Jeszcze mamy jednego, drugiego pewnie.
Macie tego G P X-a włączonego? Mapę sobie włączcie satelitarną.
No tu nie wiem jak, ale tu w tym mam satelitarną.
No to co, powodzenia i widzimy się na ognisku.
Widzimy się na miejscu. Do zobaczenia.
Do miłej jazdy.
Dzięki.
Powodzenia!
Super, jest w ogóle tyle ludzi, wszyscy są w ogóle tacy mega mili, serdeczni, w ogóle cieszymy się bardzo, że jest tyle osób przyjechało. No nie spodziewaliśmy się takiego odzewu i klimat jest mega, także ruszamy w traskę i widzimy się na ognisku później.
A oni cały czas tu jeszcze przyjeżdżają. Ja nie wiem, skąd się tyle terenówek w ogóle wzięło. Dobra, jadą, widzę, że jadą, jest dobrze.
Trochę się auta rozeszły, ale jest podobno korek aż do asfaltu. A jedziemy już z pół godziny. Dobra, chyba wszyscy są. Jedziemy dalej. Spróbuj delikatnie na trakcji i nie środkiem. Problem jest taki, że albo wpada lewym kołem do dziury, albo wpada prawym, a powinien ją wziąć między koła. I to są blokady!
Jak się podoba trasa Extreme?
Zajebiście i kupujemy terenówkę.
Tak? Jak się bawicie?
Najlepiej.
Elegancko, najlepiej jak można.
Suzuki Team!
Brawo!
Strzela, ale leci.
Brawo! Trafił! A nie, co się stało?
A no bo, bo źle pokierowałam.
Nie, stwierdziliśmy, że było prosto, za wysoko mamy światło i was razimy, dlatego nas pokierowałaś na, na prawo, żebyśmy się odczepili.
Poprowadziła was źle?
<laughs>
Bo wiecie, ja zjechałem na bok. Tak myślała Ania, a ja jechałem w trasę i kazała im jechać w drugą stronę.
Nagrać, jak ludzie zjeżdżają.
No ale znaleźliśmy się. Jedziemy dalej.
Bardzo ładnie.
Właśnie cofamy, bo pewien miły, lokalny pan powiedział, że nas nie puści. My musimy jego puścić. No ale musimy to uszanować.
Ale powiedział, że jak go puścimy, to se mamy przejechać. Nie powiedział nam, że będzie robił aferę.
Tak, musimy mu tylko zrobić miejsce, żeby mógł zjechać.
Tak, on powiedział, że on nie będzie na własnej drodze cofał i nikogo puszczał.
Tak, no i tyle. No i cofamy. Głównym założeniem naszego spotkania było po pierwsze spotkać się z wami i zrobić dla was coś ciekawego, czyli zorganizować trasę, która będzie legalna.
Cała trasa przebiegała przez tereny prywatne lub drogi publiczne. Bardzo nam zależało, żeby ani fragment trasy nie przebiegał przez lasy państwowe i żeby trasa była w pełni legalna.
Chcieliśmy zrobić tak, żebyście mogli zobaczyć nasze Beskidzkie góry, pojeździć troszeczkę po nich, ale żeby nie było żadnych problemów z tym związanych. I jak najbardziej nam się to udało.
Trasa na Jimika.
No, dokładnie. Cześć! Jak Ci się podoba trasa? Super. Super? Fajna? Mam nadzieję, że wszystkim małoletnim dzisiaj uczestnikom się podoba, że nikt się nie boi. Nie boisz się?
Ja się teraz trochę boję.
Teraz?
No.
Z nami dwoma?
Nie. Bo ogólnie tutaj jest, no jak lód.
Chyba wszystko co najgorsze już za nami, w sensie najtrudniejsze elementy trasy. Teraz już tylko widoczki. Za niedługo myślę, że dojedziemy do miejsca biwaku. Bezpiecznie pokonana, no już praktycznie cała trasa. Teraz zostały tylko odcinki takie po asfalcie, dojazdówka do miejscówki i jesteśmy. Tam kolega macha, ale nie wie, że ja nagrywam w drugą stronę. Auto jest troszeczkę dużo, ale jakoś tu się wszyscy upchamy. Idę zobaczyć, jak tam e, na miejscówce biwakowej, co tu się dzieje. Jest ognisko. Dzień dobry, smacznego.
Dobra. Słuchajcie, mogę was wszystkich prosić na chwilkę o uwagę? Zacznę od tego, że nie ze wszystkimi się na pewno... Gdzie ty poszłaś? Chodź tutaj.
Ja też się słucham.
No to ja mam sam? Dziękuję ci, dziękuję ci, kochanie.
Ołtarzyk, no.
E, nie ze wszystkimi się przywitałem na starcie, także witam się z wami ja i Ania serdecznie. E, jak się podobała trasa?
Petarda.
Mam nadzieję, że mam nadzieję, że bez jakichś większych przygód po drodze, że wszystko się udało, że nikt nic nie poniszczył, nie porywał.
Kolega.
Wydechy tracili!
Tylko auta za czyste.
E,
Trzeba z nami jechać.
Brawa dla organizatora.
Brawa! Nie, dla nieorganizatora.
Dla nieorganizatora! Brawa dla nieorganizatora!
to nie jest tak, że to wszystko, to nie jest tak, że to wszystko moja zasługa. W organizacji pomagał mi przede wszystkim Aaron, który tam stoi. Brawo! Brawo, brawo! Aaron byłaś! Pomagał mi jeszcze Grzesiek, którego niestety tutaj nie ma. Pomagał mi młody, Ania, no to wiadomo, wsparcie w stu procentach zawsze, w każdej chwili. E, ale naprawdę, no, wyznaczyć tą trasę, żebyście nie przejechali nigdzie przez las państwowy, nie było to łatwe, udało się. Mimo że były tam jakieś różne sytuacje z właścicielami, czy może z osobami, które się podawały za właścicieli, to wydaje mi się, że wszystko jest ok, nic raczej nie zniszczyliśmy i dla mnie to jest najważniejsze. Mam nadzieję, że kiedyś się uda jeszcze zrobić znowu takie spotkanie. Dla nas to dobre doświadczenie, a mam nadzieję, że wy się dobrze bawicie i będziecie się bawić.
Brawa dla wszystkich!
Brawo! To możecie się napić. Tylko nie jeździć mi po pijaku, nie wolno. Jak zobaczę kogoś, że pijany jeździ, to kluczyki do rzeki.
I za to braw nie będzie.
Ja chciałam jeszcze powiedzieć, że dziękuję wam wszystkim za przyjazd i w ogóle jest nam strasznie miło. Jest to dla nas mega, mega po prostu, że jest was tutaj dzisiaj tyle, bo w ogóle się nie spodziewaliśmy takiego odzewu. I mega się cieszymy, bo nas to nakręca, żeby robić dalej to, co robimy i bardzo wam dziękuję wszystkim za przyjazd, naprawdę.
Róbcie dalej, bo robicie dobrze.
Dzięki wielkie. Po drodze mieliśmy, niektórzy z nas mieli takie różne sytuacje nie za ciekawe, ale większość z nich skończyła się, do, w sumie wszystkie się skończyły dobrze. Tutaj na przykład kolega opowie o swojej sytuacji.
No, mieliśmy spotkanie z policją na jednej z dróg y, dojazdowych prywatnych, aczkolwiek pan policjant powiedział, że oni do nas nic nie mają, a tylko że oni muszą sprawdzić każdą informację, no i ktoś zadzwonił, nie wiadomo czy turyści, czy ktoś z właścicieli posesji, że jeżdżą terenówki. No, ale pan policjant nie był jakoś skłonny nas ukarać, aczkolwiek no, dane nasze zebrali, no i tyle w zasadzie. Ponieważ to była droga prywatna, więc nie mieli podstaw nas ukarać.
Czyli warto było studiować godzinami mapy własności <laughs> terenów leśnych. Super.
Jest taka sytuacja, że mieliśmy taką grupę Extreme i grupę normalną. I na tej Extreme trasa była w większości taka sama, tylko miała kilka takich dziwnych elementów. I tutaj siedzi koło mnie kolega, który jechał samochodem z przyczepą terenową. I ja nie wiem, jakim cudem on się tam po prostu na tej trasie znalazł i ją przejechał. Po prostu ja... Zrobili tam chłopacy podjazd, myśmy podjechali jeszcze wyżej i poszedłem jakby za grań popatrzeć, ile aut za nami jedzie. I tak patrzę i myślę, czy tam jest to auto z przyczepą? Nie, niemożliwe. Mówię, a nie, czy za nami jedzie jakiś maluch? Ona mówi, że nie, to musiała być, to musiało być to auto z tą przyczepą, nie? Ja mówię, jakim cudem on tam nawrócił? Możesz mi to wytłumaczyć?
<laughs> Jak najlepiej. Po prostu, no Antek, ta przyczepa jedzie sama za samochodem, ona jest króciusieńka i tak dalej, no. Tu nie ma...
Ale jak ty się na tym nawróci? Ja tam się na dwa razy Jimmykiem łamałem.
To <laughs> nie wiem, czy mówimy w takim razie o tym samym nawrocie. Może ja go szerzej wziąłem.
Nie wiem, ale wydaje mi się, że czasami jest tak, że jak jest coś niemożliwego do zrobienia i ktoś o tym nie wie, to właśnie to zrobił.
To możliwe.
To chyba właśnie była taka sytuacja. Naprawdę jestem w szoku i y, gratuluję. Naprawdę gratuluję.
Dziękuję.
Bardzo, bardzo mi miło, że przejechałeś ten odcinek.
Dziękuję. Dziękujemy. Bardzo piękna trasa. Polecamy wszystkim.
B K Cafe, żeby smakowało. <laughs> Więc y, spróbujcie, jeśli ktoś ma ochotę. Nie jest tego dużo. Robimy to e, trzy razy w roku mamy, e, jak zlewamy, robimy ten trzy miesiące minimum zacier leży. Stoi i tak dalej, więc spróbujcie koniecznie, jeśli ktoś ma ochotę. Na ręce tu Antka, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
A tu Ania ma ciasteczko.
Będą na rano do kawki.
E, jutro otwieramy o dziewiątej.
Zaraz będziemy otwierać.
Jaki kto ma dzień, to też co pije.
A bo tu oszukują, wiesz?
Najlepiej to zapijać y, czystą wodą mineralną. Nie, nie, po, nie, nie, nie. Medal mu na logikę nie powinni.
Co tam kranik?
Dzień dobry. Ja właśnie kończę kawkę. Poranek był taki niezaciekawy, bo lało, ale już nie leje, jest przyjemnie. Większość z was już pojechała do domu. O, L E D mi się świeci. No, tak jak mówię, większość z was pojechała do domu. Jeszcze kilka osób zostało. Gdzieś tutaj kończą śniadania, kawki. No i tyle, no. Jedziemy do B K-a jeszcze zobaczyć, jak to tam wygląda dzisiaj. I chyba kończymy. Ta przyczepa, co wczoraj przez przypadek pojechała trasę Extreme, to, to właśnie ona. Ja nie wiem, jak on się tam z tym zmieścił. Przecież to chyba ma z dziesięć metrów cały zestaw. I nawet jej nie uszkodził. No fajnie.
No, wszystko ogarnięte, posprzątane, śmieci zabrane i jedziemy na kawkę do Bikeja.
Pa!
To jest nasze dzisiejsze biuro i właśnie skończył się montaż filmu. A co za tym idzie, chciałem jeszcze na koniec powiedzieć kilka słów. Minęło dosyć długo od czasu, kiedy było to spotkanie i miło było wrócić w ogóle, składając to do tamtych chwil, naprawdę miło to wspominamy. I mam nadzieję, że wy tak samo teraz po oglądnięciu tego filmu macie takie miłe wspomnienia z tego wyjazdu.
Ja liczę na to, że uda się to powtórzyć. Może uda nam się zorganizować inną trasę, może w troszeczkę innym rejonie, ale naprawdę oglądając teraz te urywki z tamtego wydarzenia, było znowu taka trochę ekscytacja i znowu przy-, wróciliśmy wspomnieniami do tego, jak było wtedy fajnie i jak było miło was wszystkich poznać.
No, także jeszcze raz dziękujemy Wam wszystkim za obecność i jak macie jakieś uwagi odnośnie spotkania, bo pierwszy raz w życiu coś takiego organizowaliśmy, możecie napisać w komentarzach jakieś wskazówki na kolejny raz, rzeczy, które się Wam nie podobały albo które Wam się super podobały i można je zrobić jeszcze raz. Także jak najbardziej zapraszamy do komentowania i no i tyle no. My tak w ogóle to dzisiaj jesteśmy tutaj, bo jest straszny upał i u nas w biurze się nie da wytrzymać. No a Jimny jest takim przenośnym domem, a więc można sobie wziąć komputer, przetwornicę i pracować sobie w każdym miejscu. No, to chyba tyle. Dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękujemy.
Cześć!